Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj stanowi podstawę rozważania, wyjęte jest z drugiej Księgi Mojżeszowej, z rozdziału dwudziestego, gdzie znajdziemy zapisane dziesięć przykazań. Posłuchajmy. A Pan mówił wszystkie te słowa i rzekł: Jam jest Pan, Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej, czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, gdyż ja, Pan, Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazuję łaskę do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie kochają i przestrzegają moich przykazań. Nie nadużywaj imienia Jahwe, Boga Twojego, gdyż Pan nie zostawi bez kary tego, który nadużywa imienia Jego. Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić. Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką swoją pracę, ale siódmego dnia jest sabat Pana, Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach. Gdyż w sześciu dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest. A siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Czcij ojca swego i matkę swoją, aby długo trwały twoje dni w ziemi, którą Pan Bóg twój da tobie. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani jego służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Panie nasz Boże łaskawy, Dzięki za to, że dajesz nam swoje słowo, bo to one wyznacza nam drogę i pozwala bezpiecznie dotrzeć do celu. Dziękujemy, Panie, za to, że Ty chcesz, abyśmy byli prawdziwie wolni, a nie zniewoleni. I chcesz, Panie, abyśmy dobrze i mądrze wykorzystali czas naszego życia. Dlatego prosimy Ciebie, Panie, o moc Twego Ducha Świętego, aby otwierał nam oczy i uszy na to, na co Ty wskazujesz i co do nas mówisz. Powierzamy się Tobie, Panie, Ty nas prowadź i mów do nas. Ku chwale Twego Syna. Amen. Siostry i bracia, zupełnie zrozumiałe jest to, że przykazania kojarzą nam się z zakazami i nakazami. Jest to zupełnie logiczne. Ale te z kolei wywołują najczęściej negatywne odczucia. Bo jeśli ktoś albo coś nam mówi, tego nie wolno, a to należy, no to wtedy nasza ludzka natura od razu się odzywa i od razu poddaje pod wątpliwość to, co słyszy. No jak to? Mnie nie wolno? A dlaczego nie wolno? A może mnie to nie dotyczy? A może jak ja to zrobię, to będzie inaczej. W pierwszym półroczu tego roku policja zatrzymała czterdzieści osiem tysięcy nietrzeźwych kierowców. I zapewne to jest jakiś procent ty- z tych, którzy nie zostali złapani. Pytanie, czy wszyscy oni byli tak bardzo upojeni alkoholem, że nie mieli pojęcia o tym, co robią i że wsiadają za kółkiem? No myślę, że nie. To jest raczej takie wewnętrzne przeświadczenie, że mnie akurat nie złapią. Mnie się akurat nic nie stanie. I ja na pewno bezpiecznie dojadę do celu. Biblia uczy nas, że pojawienie się przykazań było absolutnie konieczne ze względu na ludzką naturę. Grzech, który jest w nas, ujawnia się od najwcześniejszych lat naszego życia. Egoizmem, złością, agresją. I chociaż te postawy są kształtowane w jakiś sposób, w jakimś stopniu w procesie wychowania, lepiej lub gorzej, siedzący w nas grzech ujawnia się przez całe nasze życie we wszystkich aspektach naszego życia. Dlatego funkcjonujemy w świecie zasad i ograniczeń, których możemy nie lubić, możemy się im buntować, możemy mieć o nich jakieś tam zdanie, ale to właśnie one pozwalają nam żyć.
a nawet pozwalają nam funkcjonować i osiągać cele, jakie sobie stawiamy. Zasady ograniczają moją wolność. Bardzo często coś takiego możemy usłyszeć. Ale jest dokładnie przeciwnie. Wyjaśnijmy podstawową rzecz, posługując się pewnym disco-polowym utworem, w którym autor wychwala wolność i swobodę. Problem polega na tym, że jedno i drugie nie ma ze sobą nic wspólnego. To są całkowicie dwie przeciwne sobie rzeczy. Swoboda polega na próbie życia bez zasad i granic. Jest jak swobodne spadanie z samolotu bez spadochronu, jakiegokolwiek zabezpieczenia, podziwiając widoki i korzystając z najróżniejszych wrażeń, jakie takie doświadczenie potrafi przynieść. Ale jeszcze się taki nie urodził, którego życie swobodą nie zakończyłoby się jakimś wypadkiem, dramatem, kryminałem czy uzależnieniem, czyli zniewoleniem, czyli brakiem wolności. Życie swobodą jest zawsze toksyczne dla nas i dla tych, którzy są w naszym otoczeniu. Wolność natomiast polega na czymś zupełnie innym. Jestem wolny, gdy nie zagrażam sobie i innym. Jestem wolny, gdy nie daję się zniewolić, czyli jestem wolny od czegoś, ku czemuś, ku temu na przykład, by osiągać życiowe cele. Jestem wolny, gdy potrafię dbać o bezpieczeństwo swoje i innych. I właśnie słowo wolność stanowi fundament, stanowi fundament, podstawę dziesięciu przykazań. Pokrótce wyjaśnię. Tradycja żydowska stwierdza, że termin Tora, czyli prawo, może wywodzić się od dwóch czasowników. Harach, o znaczeniu począć dziecko, zajść w ciążę, lub też jarach, to znaczy napinać i wypuszczać, na przykład strzałę z łuku. Pierwszy z nich wskazuje na Torę jako na moc rodzącą, powołującą do istnienia lud Boży, Izrael. Natomiast drugi upodabnia Torę do łuku, z którego wystrzelony Izrael jest w stanie, potrafi, ma metodę na to, żeby osiągnąć ziemię obiecaną. Czyli symbolicznie chodzi o zbawienie, o życie wieczne. Właśnie dzięki prawu. Czyli dla Izraelity przestrzeganie prawa nie jest jakąś ceną, którą trzeba zapłacić za Bożą przychylność, ale jest wyrazem Bożego miłosierdzia, Bożej łaski, Bożej szansy, jaką Bóg nam daje, nadziei. Wskazuje na celowość ludzkiego życia i daje metodę na to, aby ten cel osiągnąć. W ten sposób Pan Bóg jest w stanie zrealizować obietnicę, którą złożył ileś wieków wcześniej Abrahamowi. Uczynię z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, staniesz się błogosławieństwem. To stało się możliwe poprzez powołanie Izraela do istnienia pod górą Synaj, dając mu prawo, ale też wyznaczając mu cel, ziemię obiecaną. Potwierdzają to słowa Psalmu sto siódmego. Tam czytamy, w swoim ucisku wołali do Pana, chodzi o Egipt, a On ich uwolnił od trwogi. Posłał swe słowo, aby ich uleczyć i wyrwać z zagłady ich życie. Prawo więc powołuje do drogi, do celu, jak drogowskaz wskazuje kierunek do ziemi obiecanej. Po drugie, wiemy, że przykazania były wyryte na dwóch tablicach kamiennych. Harut znaczy wyryty, ale tradycja żydowska czyta Herut, czyli wolność. Komentarz rabiego Jozuego dostrzega tu prawdę o przykazaniach, które prowadzą do wolności i wyrywają ze wszelkiej niewoli. Siostro, bracie, warto uczyć się od naszych żydowskich braci, że słuchając przykazań i wypełniając je, nie tylko posuwamy się coraz bliżej naszej ziemi obiecanej, ale stajemy się także coraz bardziej obdarowani i błogosławieni, coraz bardziej wolni i obdarzający wolnością innych ludzi. Co to wszystkiego znaczy, co to wszystko znaczy dla naszych dzisiejszych przykazań, które widzieliśmy czy słyszeliśmy na początku? Spróbuj zobaczyć w każdym przykazaniu drogę do wolności. Każde przykazanie jest metodą na to, jak być prawdziwie wolnym. Wolnym od herezji, od obcych bogów, wolnych od nienawiści, wolnych od pazerności, chciwości, pożądania i tak dalej. Nawet wstęp do przykazań, do przykazań Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli, nie jest tylko wstępem, w którym przedstawia się autor. Bo jeśli prawdziwy Bóg jest twoim Bogiem, to to zmienia wszystko. To zmienia to, kim jesteś, jaki jesteś, o czym myślisz, czego pragniesz, czego szukasz, w jaki sposób ustawiasz sobie cele i co jest dla ciebie naprawdę ważne. Jeśli nie znasz Boga, twoje życie obraca, obraca się tylko wokół tymczasowych wartości. Czy nie jest to właśnie największa niewola? Poleganie na zdrowiu, na pieniądzach, na karierze, na technologii, na samorozwoju. Wszystko to kiedyś przecież przeminie i zostanie nas z niczym. Czy to właśnie nie jest największą niewolą? Polegać nie na Bogu, tylko na innych rzeczach? Na tym, co dzisiaj? Na tym, co jutro? Na tym, co mam w sobie, czy wokół siebie? Czy nie jest to największa strata, jaką człowiek może ponieść? Jam jest Pan Bóg Twój, to fundament przykazań. To jest ten filar, na którym wszystkie inne przykazania nie tylko istnieją, ale mają sens. Dlatego do dnia dzisiejszego toczy się spór. Czy przykazania są skierowane dla ludu Bożego, bo tylko oni mają szansę je właściwie zrozumieć, jeśli Bóg jest ich Bogiem, czy też są uniwersalne i dotyczą wszystkich ludzi na ziemi. Ten spór nie jest taki prosty. Spróbuj zatem w każdym z przykazań zobaczyć drogę do wolności. Jeśli Bóg jest twoim Bogiem, to znaczy, że ty nie jesteś Bogiem dla siebie. I to zmienia wszystko. Pierwsze przykazanie. To znaczy, że po prostu nie służysz sobie tak jak Bogu. Poddajesz Mu się i zgodnie z Jego wolą, tak jak On chce, podchodzisz do Niego i do drugiego człowieka. Dlatego też z szacunku odnosisz się, z szacunkiem, z bojaźnią, z drżeniem odnosisz się do Jego imienia. Drugie przykazanie. Oddajesz Mu cześć i chwałę zgodnie z Jego wolą, tak jak On tego pragnie, jak sobie życzy. Trzecie przykazanie. Uczysz się posłuszeństwa wobec rodziców, bo dzięki temu y, będziesz uczył się być posłusznym swojemu Ojcu, który jest w niebie. To jest ze sobą połączone. Czwarte przykazanie. Szanujesz życie, bo wiesz, że ono jest darem pochodzącym od Boga, dlatego nie mordujesz i nie krzywdzisz. Piąte przykazanie. Będąc wiernym Bogu, pozostajesz wierny swojej rodzinie, swojej żonie, swojemu mężowi. Szanujesz przymierze, jakie z nimi zawarłeś Bo szanujesz też przymierze, jakie Bóg zawarł z tobą, czyli szóste przykazanie. Kochając Boga, jesteś wdzięczny za to, co masz, dlatego nie będziesz kradł. Siódme przykazanie. Kochając Boga, kochasz prawdę, dlatego brzydzisz się kłamstwem i chcesz stać po stronie prawdy. Ósme przykazanie. Kochając Boga i służąc Mu, nie będziesz rościł sobie prawa ani do cudzego współmałżonka, ani do domu, ani do żadnej rzeczy swojego bliźniego. Dziewiąte i dziesiąte przykazanie. Dlatego Jezus mówi, że wszystkie przykazania zawierają się w tym jednym. Będziesz kochać Pana Boga swego oraz będziesz kochać swego bliźniego. Miłość nie zawsze wszystko zmienia, ale miłość do Pana Boga zawsze wszystko zmienia. Zawsze kierunkuje. Zawsze prowadzi i wyposaża. Łącznie z tym, że zmienia w sposób, w jaki kochamy. Być może brzmi to wszystko prosto, ale to nie jest proste. Powiem więcej. To jest niemożliwe. Bo grzech, który jest w nas, rodzi pożądanie. Grzech domaga się takiego Boga, jaki nam najlepiej odpowiada. Grzech domaga się wiary, która niczego nie zmienia i niczego nie oczekuje. Grzech rodzi sobie prawo do życia, do decydowania, do osądzania, do przekraczania granic, bo ty możesz, bo tobie się uda, bo ty sobie poradzisz, bo ty będziesz miał z tego korzyść. Grzech rości sobie prawo do zagarniania dla siebie tego, co widzimy, co nam odpowiada, co można zdobyć obojętnie jakim kosztem. Dlatego właśnie potrzebujemy Chrystusa. Dlatego tylko w Chrystusie jest to możliwe. Dlatego potrzebujemy Jego, aby to On był Panem i Zbawicielem, oddając Mu każdą sferę naszego życia. Inaczej naszym sędzią będzie każde z dziesięciu przykazań, które złamaliśmy, które łamiemy codziennie. Każda zła myśl, każde pożądanie, każde kłamstwo osądzi nas sprawiedliwie przed Bożym tronem. Bez Chrystusa będą tam widoczne tylko i wyłącznie nasze grzechy i nasze upadki. Pytanie więc, czy zawierzyłeś już Panu Jezusowi? Czy doszedłeś do przekonania dzięki Duchowi Świętemu, że nie jesteś w stanie sam ani unieść swoich grzechów, ani znaleźć sposobu na tej ziemi, by się z nimi uporać w taki sposób, by spełnić Boże standardy i powiedzieć: o Panie Boże, ja osiągnąłem, ja już mogę stanąć na równi z Tobą, bo ja potrafię.
Gdyby na ziemi pojawił się jeden taki człowiek, nie mielibyśmy krzyża. Pan Jezus nie musiałby przyjść na świat, by powiedział, tego jednego naśladujcie i róbcie tak jak On. Bez Chrystusa jesteśmy zgubieni. Bez Chrystusa w centrum naszego życia, bez Ducha Świętego, który zmienia nasze serce, zmienia nasze myślenie, jesteśmy bezradni. Zostajemy z naszymi grzechami, pożądliwościami, z naszym człowieczeństwem, z naszą wizją i wyobrażeniem Boga, siebie i wieczności. Czy masz Chrystusa i należysz do Niego? Czy pojednałeś się z Nim? Jeśli tak, to dobra wiadomość, bo jest ktoś, kto za ciebie spełnił wszystkie przykazania. To jest ktoś, kto może za ciebie stanąć i powiedzieć: ja wziąłem na siebie Jego winę, moją winę. I może żyć. I żyć z Bogiem wiecznie. Czy zawierzyłeś Chrystusowi? Amen.